Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic Origins, dokładnie tak, moi drodzy, Stardust Speedway, let's go! Świetny, świetny, świetny poziom, dobra. Turn it up, get down, może tędy się rozpędźmy, o właśnie, for a win. <laughs> Ładnie, pięknie, przechodzimy do Past, w takim razie opuszczamy te świetne, świetne tej funky nutki i przechodzimy do chłe, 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 chłe. <laughs> Przysięgam, ej, halo, nie tak to chciałem zrobić, o. Bo ja chcę się dostać do tej maszyny, gro. Ugh, o właśnie, okej. Picobello, dobra. <laughs> Pam, pam, parararam. <laughs> No cudo, no kurde cudo. Dobra, tutaj trzeba się przedostać. Rzecz jasna i oczywista. Ach. Więc może jedyne coś, co nie lubię na temat tego poziomu, to to, że nie zawsze Sonic chce się tutaj ładnie, pięknie przedostać. O właśnie. Tak lepiej, Sonic, tak lepiej. O, dobra, może tu się nawet nie przedostawaj. O właśnie, bo można zrobić sobie w taki sposób. Okej. O! <laughs> Maszyna Metal Sonica przy okazji. <laughs> For a win. Nice, dobra. Czemu tu skoczyłem? I don't know. Okej, okay, tam była nieśmiertałka. Trudno. Get out of here. Mogę słuchać muzykę chociaż. Jej, fliki sobie latają. Uhu. Najsik. <laughs> Okej, mamy to. Uff. Ładnie, pięknie. Sonic made a good future in Zone one. Pewnie możecie się zastanawiać, dlaczego mam tak mało coinów od ostatniego odcinka. Oficjalnie mam wszystko w muzeum już odblokowane, więc e, najsik czy coś. Okej, Stardust Speedway Zone drugi, moi drodzy. Lecimy w takim razie, lecimy. E, Okej. Świetnie. <laughs> Cieszę się. E, dobra. Get down. <laughs> Świetny motyw, naprawdę. Uwielbiam muzykę Stardust Speedway. Och, okej, przechodzimy w czasie, moi drodzy. Po raz kolejny. Okej, i mamy maszynę. Nice. For a win. Bardzo prosta maszyna aktualnie. Chwila, moment i, i, i tyle. Dosłownie mamy sam początek poziomu, gdzie możemy się ładnie, pięknie rozpędzić. I kurde, zaraz obok jest maszyna, co jest zarąbiste. I chciałem podskoczyć, nie zdołałem. Oh well. Dobra, nie chcę do przyszłości do... Choć jakbyśmy teraz przyszli do przyszłości, nic by się nie stało, ponieważ dobrą przyszłość już żeśmy zrobili, ale still. Po co? <laughs> Nie chcę przenosić się do teraźniejszości. O, dziękuję bardzo. Okej, tak, <laughs> tak lepiej. Okej, okay. Więc okej, sprężynka, rozpędzamy się ładnie, pięknie. Okej, tędy. Ładnie, pięknie. Dobra, gdzie ja idę? O nie. <laughs> O no. Gdzie mnie cofasz, pajacu? Okej. Ileż boosterów, ileż wszystkiego. Dobra. Na dół. O właśnie. Ku dołowi. <laughs> No kurde, co mnie cofasz, no?
O, ty, chciałem tam kurde wskoczyć na górę, ale, ale coś mi nie pykło. No nic, okej. Idziemy sobie tutaj i do końca poziomu. Najsik. Sonic made a good future in Zone two. Nice. Okej. Okej, moi drodzy, Stardust Speedway Zone trzeci. Lecimy i o, ten świetny motyw. Okej, pierścionki zdobyte i kurde Metal Sonic, goddammit. O, i kurde robotnik. Oho, oho. Moi drodzy, najlepsza rzecz, czyli wyścig z metalem. Let's go! I załącza się motyw Bad Future Stardust Speedway, najlepszy motyw w tej grze. Let's go. Pam, pam, pararam, whatever, whatever. Okej, ładnie, pięknie. Pam, pam, pararam. Metal Sonic tutaj ciekawie aktualnie działa, mianowicie, o, jak jesteśmy za nim, to daje nam taką tarczę, taką, że tak powiem, no po prostu daje sobie taką tarczę śmieszną, powiedzmy, a jak jest przed nami, to również ma tarczę i zapiernicza jak porąbany, więc dokładnie tak, tutaj ciekawie Metal Sonic aktualnie działa, więc tak, mamy walkę z... Goddammit, <laughs> z robotem, który nas przypomina, więc skopmy mu dupę temu fakerowi, przysięgam. Mm, nice. <laughs> Nice, świetny motyw. <laughs> A ty jak mój robotnik zapierniczał z nami, znaczy za nami e, z tym laserkiem, który aktualnie jest na jednego hita, więc dokładnie tak. Okej. <laughs> I Rosie, moi drodzy, uratowana. Rosie, Amy, Sonic Made a Good Future and Zone three. Rosie, znaczy Amy oficjalnie za tamtych czasów nazywała się Rosie, ale te już Originsy mów, nazywają ją normalnie Amy, więc to jest Amy po prostu. E, dokładnie, dokładnie tak, więc Amy uratowana, Metal Sonic pokonany, a my, moi drodzy, w następnym odcinku kończymy Sonica C D, oficjalnie będziemy cisnąć przez bazę robotnika i w końcu również i jemu skopiemy tyłek. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!